Cześć, tutaj Tomek z Festfloor. W dzisiejszym filmie pokażemy Wam, jak wykonać posadzkę w systemie Festfloor Life od początku do samego końca. To będzie długi film, zaparz sobie kawę albo herbatę, rozsiądź się wygodnie i zapraszam do oglądania. Przed rozpoczęciem aplikacji całą posadzkę, czy to cementową z mikrokreta, czy anhydrytową, szlifuję i odkurzam. Możecie na swoich budowach spotkać wylewki cementowe bądź anhydrytowe. W tym przypadku zalecam szlifowanie tarczami garnkowymi. W przypadku wylewek cementowych z miksokreta wystarczy szlifowanie papieru ściernym o grubej gradacji. Dzięki temu poprawi się przyczepność mikrocementu do podłoża. Po szlifowaniu gruntuję całość festgruntem. Nie ma tutaj większego wyzwania, po prostu rozprowadźcie go wałkiem po całej posadzce. Czasami, gdy posadzka jest bardziej chłonna, na przykład na wylewce anhydrytowej, gruntuję ją dwukrotnie. To jest też czas, gdzie szukam ewentualnych pęknięć i innych defektów posadzki. To najlepszy moment, by je naprawić. Jak zszywam pęknięcia, pokazuję na innym filmie na naszym kanale. Grunt wysycha szybko i po około dwóch trzech godzinach mogę brać się za wklejanie siatki. Festfloor w ofercie ma dwa rodzaje siatki, zwykłą i super cienką. To, na którą się zdecydujecie, zależy od Was i Waszych preferencji. W tym projekcie użyłem siatki standardowej. Przed wklejeniem siatki przygotowuję ją sobie. Docinam tak, by pasowała do pomieszczenia i wszystkich zakamarków. Fajnie jest to robić we dwójkę, ale samemu też bez problemu możecie sobie z tym poradzić. Siatkę wklejam na polimer FestLiquid. Po prostu rozprowadzam go wałkiem po siatce na podłodze. FestLiquid bardzo mocno przyklei siatkę do podłoża, dzięki czemu łatwiej będzie mi później rozprowadzić bazę na całej powierzchni. Oczywiście możecie siatkę wkleić też w świeżo położoną bazę bez wcześniejszego wklejania siatki w polimer. Mi jest tak wygodnie, jak robię na filmie i z tego co widzę, wielu wykonawców tak wkleja siatkę przed kolejnymi etapami. Polimer bardzo szybko wysycha i już po godzinie czy dwóch mogę aplikować Festfloor bazę. Zazwyczaj zaczynam jako pierwszą warstwę od aplikacji bazy X L z grubszym kruszywem o około zero przecinek osiem milimetra. Dlaczego to robię? Tworzy mi to bardzo mocny podkład i do tego bardzo dobrze przykryje siatkę.
Najpierw wylewam polimer FestLiquid, a następnie dodaję proszek Fest Powder. Gdybym zrobił odwrotnie i dodał polimer do proszku, na dnie podczas mieszania pozostałyby niewymieszane cząsteczki proszku. Aby przygotować masę, do pięciu litrów polimeru dodaję piętnaście kilogramów suchego proszku. Ale możecie sobie dodawać więcej lub mniej polimeru, by robić taką konsystencję, jaką lubicie. Całość mieszam mieszadłem koszyczkowym. Mi się ono najlepiej sprawdza do uzyskania jednolitej konsystencji. Po wymieszaniu rozlewam bazę bezpośrednio na posadzkę i rozprowadzam bazę tak, by przykryć siatkę. Starajcie się to robić w miarę równo, by nie narobić niepotrzebnych zgrubień. Baza X L wysycha w miarę szybko i po dwóch godzinach biorę się do szlifowania, by usunąć zgrubienia. Używam do tego tarcz garnkowych. Najlepiej zrobić to tego samego dnia. Jeżeli zostawicie to na drugi dzień, może Wam to zająć trochę więcej czasu. Po odkurzeniu mogę przygotować bazę L. Robię to dokładnie tak samo jak bazę X L. Baza L skruszymy o około zero przecinek pięć milimetra, dokładnie zakryje mi siatkę. Ponownie rozprowadzam wszystko na całej powierzchni i szlifuję dokładnie tak samo jak poprzednią warstwę L. Im lepiej przygotujecie bazę i się do tego przyłożycie, tym będzie Wam później łatwiej aplikować kolejne warstwy. Po wyschnięciu bazy L szlifuję ją padami o gradacji pięćdziesiąt. Tak jak widzicie, poświęcamy na to sporo czasu i nie omijamy żadnego miejsca. Często się zdarza, że osoby początkujące nie dojeżdżają do krawędzi, gdzie robią się później niepotrzebne zgrubienia od nadmiaru materiału. Uważajcie na to. Po szlifowaniu znowu odkurzamy. Ja preferuję, by dodatkowo dodać do tej warstwy bazy L barwnik ten sam, który użyję w kolejnych warstwach mikrocementu. Warto go dodać, bo czasami gdy się zagapię przy szlifowaniu finiszowych warstw mikrocementu i je przeszlifuję, to mam pod spodem podkład w kolorze docelowej podłogi. Dodaję barwnik do polimeru. Dokładnie wstrząsam, a później mieszam z suchą masą, dokładnie tak jak wcześniej przy bazie X L.
Ponownie rozprowadzam wszystko na całej powierzchni i szlifuję dokładnie tak samo jak poprzednią warstwę. Cały czas pojawiają się pytania, czym szlifować mikrocement. Czy papierem, czy padami, czy ręcznie, czy cięższymi maszynami planetarnymi. To tak naprawdę temat na osobny odcinek. Sam zaczynałem od szorowarki z papierem, ale z czasem widzę, że jakość tego sprzętu mocno wpływa na finalny efekt. Więc z czasem zacząłem po prostu inwestować w nowe maszyny. Połowa filmu minęła, a my dopiero mamy przygotowane podłoże. To dobrze pokazuje, jak długo trwają prace przed aplikacją tak na dobrą sprawę warstw dekoracyjnych i finiszowych. Pokusa, by omijać te etapy przez osoby, które dopiero zaczynają, jest duża. Jednak z moich i moich kolegów doświadczeń wynika, że im lepiej to wszystko przygotujemy, tym efekt będzie lepszy i sama żywotność posadzki również się wydłuży. Dobra, bierzemy się za warstwę dekoracyjną. Do tego projektu użyłem systemu Festfloor Life, czyli podobnie jak baza jest on dwuskładnikowy. Muszę dodać barwnik do polimeru. Przy tym projekcie mieliśmy niestandardowy kolor M C S przygotowany specjalnie na to zamówienie. Po wymieszaniu barwnika z polimerem wlewam go do pustego wiadra i dodaję suchą masę Fest Powder. Dodaję ją stopniowo podczas mieszania. Mogę zrobić konsystencję taką, jaką mi pasuje, dodając trochę więcej lub mniej polimeru. Mi akurat na dobrze przygotowanym podłożu dobrze się pracuje, gdy masa jest bardziej płynna, dzięki czemu szybciej ją rozprowadzam w cienkiej warstwie. Tak jak warstwę bazy, zaczynam rozprowadzać ją od najdalszego miejsca w pomieszczeniu, zazwyczaj od okien, i przesuwam się w kierunku wyjścia. Tak jak widzicie, przed sobą najczęściej mamy taki wałeczek z materiałem, który systematycznie przesuwamy do siebie. Ostatni ruch wykonuję od siebie do materiału, aby przełamać linię, która powstała przy prowadzeniu pracy. Po nałożeniu i wyschnięciu znowu czekam około dwóch godzin i biorę się za szlifowanie. To już warstwy wykończeniowe, więc szlifuję je padami o gradacji sto. Również pilnuję tego, aby szlifować tego samego dnia.
I znowu po szlifowaniu odkurzam całą posadzkę. Całość wygląda już naprawdę nieźle. Teraz aplikuję ostatnią warstwę mikrocementu, dokładnie tak samo jak poprzednią. To jest moment, gdzie musicie być najbardziej dokładni. W tym momencie nadajecie ostateczny wygląd i charakter posadzki. Tak jak widzicie, u mnie cały czas aplikują dwie osoby i to jest bardzo przydatne, bo mamy jedną osobę, która cały czas dokłada materiał i w szerszych miejscach możemy się równo zgrać, by jednolicie rozprowadzić materiał na powierzchni. To już ostatnie szlifowanie mikrocementu. Znowu używam padów o gradacji sto. Zaczynam od miejsc przy ścianie, używając szlifierek mimośrodowych, a później, tak jak wcześniej, wjeżdżam większą maszyną. Odkurzanie, odkurzanie, odkurzanie. Musicie mieć idealnie wyczyszczoną podłogę z kurzu po szlifowaniu przed lakierowaniem. Wszystkie zakamarki, krawędzi i całą powierzchnię dokładnie odkurzam. W tym momencie posadzka jest łatwa do zabrudzenia, więc unikajcie wchodzenia na nią w brudnych butach. Uważajcie szczególnie na kable i rury od odkurzacza, które łatwo brudzą powierzchnię. Czas na lakierowanie. Do lakierowania używam P U Fest Turbo, czyli rozpuszczalnikowego, dwuskładnikowego lakieru poliuretanowego. Z racji tego, że zapach jest dość intensywny, musicie mieć maski z filtrami gazowymi do jego aplikacji i polecam go przede wszystkim doświadczonym osobom. Przed otwarciem lakierów dokładnie wstrząśnijcie puszki. Po otwarciu składnika A dodatkowo przemieszajcie lakier ręcznie. Do składnika A dodajcie składnik B w proporcji dwa do jednego. Całość mieszajcie około trzech minut. Po wymieszaniu macie mniej więcej czterdzieści pięć minut na położenie lakieru na posadzce. Kombinezony zabezpieczają nasze ubrania, chronią, by na posadzkę nie spadł z nas kurz lub włosy, które akurat bardzo łatwo zatopić w lakierze. Zadbajcie też, by w pomieszczeniu było jasno, najlepiej lakierować za dnia. Wtedy wszystko dokładnie widać i nie pominiecie żadnego miejsca podczas lakierowania. Rozprowadzam lakier równomiernie na całej powierzchni. Staram się, aby wałek był cały czas nasiąknięty lakierem. Lakierować możecie wylewając lakier bezpośrednio na posadzkę lub nakładając go z kuwety.
Nie lakierujcie suchym wałkiem, bo może to pozostawić ślady na posadzce. Lakier wiąże około dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin, po tym czasie możecie na niego bezpiecznie wejść. Jest to czas, kiedy mogę się przejść po posadzce i sprawdzić, czy jakieś włoski bądź zabrudzenia nie dostały się do lakieru. Jeżeli takie rzeczy widzę, mogę je usunąć papierem o gradacji sto pięćdziesiąt. Znowu bardzo dokładnie odkurzam powierzchnię. Mogę brać się za aplikację drugiej warstwy lakieru P U Fest Turbo. Robię to dokładnie tak samo jak za pierwszym razem. Lakier będzie suchy po około dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzinach od aplikacji. Posadzka z mikrocementu Festfloor Life jest już gotowa. Jeśli coś było niejasne, bo to jest wieloetapowy proces, to sekcja komentarzy jest dla Ciebie. Dzięki za dzisiaj i zapraszam do kolejnych filmów, gdzie będziemy rozkładać na czynniki pierwsze mikrocement. Cześć!